Czwarty rozdział listu do Galatów zaczyna się od słów: Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, abyśmy się stali dziećmi. To jest jedyny tekst u świętego Pawła o Maryi. I święty Paweł dodaje: na dowód tego, że jesteśmy synami, Bóg wysłał do naszych serc ducha, który woła Abba Ojcze. A dalej dodaje: dzieci, oto ponownie w bólach was rodzę, aż Chrystus w was się ukształtuje. Jesteśmy dziećmi Maryi, jesteśmy dziećmi Ojca Niebieskiego, do którego możemy wołać Abba. Jesteśmy dziećmi świętego Pawła. Kogo ja mam za Ojca?